Cześć. Chyba wiecie, gdzie się znajdujecie. Jest 2019 rok. Stoję przed małym, białym kościółkiem, cudownie zgrabnym, z początku XVII wieku i się odwracam po to, żeby wam pokazać pewien fragmencik muru, który się trochę zmienił. Mam takie zdjęcie dokładnie sprzed 100 laty, czyli z roku 1919, gdzie widać ten mur i widać to drzewo. Zastanawiam się, czy to jest to samo drzewo, które rośnie na zdjęciu z 1919 roku. Chyba tak, to jest prawdopodobnie to samo drzewo. Wystarczy zobaczyć, jak wyglądają jego korzenie. A tu zapewne znajduje się korzeń tego drugiego drzewa. Dwa drzewa, 100 lat. 100 lat minęło. Szybko. Sporo się działo.